Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym vlogu. Dzisiaj spędzicie dzień razem ze mną i z Milankiem, który siedzi właśnie w wózeczku naprzeciwko mnie. Idziemy na spacer, bo jest bardzo ładna pogoda. Wzięłam też szalik, bo nie wiem dokładnie, jak bardzo jest ciepło, ale wydaje mi się, że będę mogła go też zaraz ściągnąć. Także zabieram Was razem z nami na spacerek i do zobaczenia. Dzisiaj wybraliśmy się na spacer. Milan, Boże, jak ty wyglądasz. <laughs> Piękna jest pogoda. Milan jest ubrany w tą bluzę, którą ostatnio Wam pokazywałam na filmiku, która jest na 12 miesięcy i najlepsze w tym wszystkim jest to, że Milan w nią pasuje idealnie, więc nie wiem, mam dziecko po prostu giganta i nie wiem, jak to po prostu ogarnąć, bo te rzeczy, które kupujemy, są po prostu ewidentnie za małe albo, nie wiem, na styk. Także no zobaczymy, ile będzie mógł sobie ją ponosić. Pogoda jest bardzo ładna, aczkolwiek bardzo się chmurzy. Też chyba dzisiaj będzie powoli padało po południu, tak mi się wydaje. I nie ma ludzi, to jest dla mnie szokiem, bo zawsze o tej porze było bardzo dużo ludzi. Dzisiaj tych ludzi jest mniej, są tylko osoby, które jeżdżą na rowerze albo biegają. Także to jest chociaż plus tego wszystkiego. Tak, także pokażę Wam zaraz, gdzie jesteśmy i widzimy się potem. Ten most, który widzieliście przed chwilą, jest to most Glienicker Brücke, który znajduje się w Poczdamie. I po wojnie dzielił on dwie strony, na stronę BRD i DDR. <laughs> Correct?
Ja.
<laughs> Zabiorę Was tam następnym razem, ponieważ dzisiaj ta pogoda tak troszeczkę z nami gra, to jest jednak kawałek drogi, ale na pewno Was tam zabiorę.
Totlandung, you make mistakes.
We wakacje przyjeżdża też bardzo dużo turystów, którzy oglądają sobie ten most, jednak jest to jedna z głównych atrakcji w Poczdamie. A my teraz jesteśmy w parku Babelsberg, który tak naprawdę jest też tak bardzo znanym miejscem w Poczdamie i naprawdę dużo ludzi tutaj przychodzi. Jestem w sumie w szoku, że dzisiaj jest tych ludzi tak mało, Bo widać tylko tych, którzy jeżdżą na rowerach, biegają, albo właśnie tak jak my spacerujemy sobie z dziećmi. Więc jest to jednak plus. To oznacza, że ludzie jednak siedzą w domu i próbują jednak trochę przetrwać tę kwarantannę. Ale nie przedłużając już dłużej, pokażę Wam troszeczkę tego parku i widzimy się z powrotem w domku. A tak wyglądają nasze podróże. Tata idzie z wózkiem, <laughs> a ja z Milanem. Jeżeli macie jakiś sposób, jak przytrzymać dziecko w wózku, to błagam Wam, powiedzcie mi jaki, bo ja już naprawdę nie mam pomysłów. Skończyły mi się. Już wróciliśmy, jak widzicie, jestem w moim stałym miejscu, czyli w kuchni. Robię Milankowi obiadek. Właściwie to już mam przygotowane, bo wczoraj robiłam dla niego taką zupkę. Wyszło mi właściwie trochę za gęsta, taka zmiksowana z buraczków, z kurczaczkiem i z ziemniaczkami, więc odgrzeję mu to, więc na obiadek jest w sam raz. Potem zabiorę się za gotowanie naszego obiadu i nie wiem jeszcze w sumie, co będę miała gotować, nie mam zielonego pojęcia. Dzisiaj jakoś brakuje mi weny, jestem też jakaś strasznie zmęczona. Ale to może też przez tą pogodę, bo tak strasznie się zmienia, że aż szok po prostu. Byliśmy na spacerku dość długo, bo 2 godziny. I jestem dumna, bo Milan po prostu dał radę dzisiaj bez stękania te 2 godziny przeżyć, więc naprawdę bardzo fajnie. No i zobaczymy, jak to dalej będzie. Mam nadzieję, że też wyszły mi ładne ujęcia z parku, bo była bardzo ładna pogoda. Teraz ta pogoda się psuje, wydaje mi się też, że po południu może troszeczkę padać, więc bardzo się cieszę, że już daliśmy radę dzisiaj pójść na spacer. Mamy to z głowy. Melduję się u Was z powrotem i tak naprawdę zabieram się za ogarnianie pokoiku Milana. Wykorzystam sytuację, że mój synek jeszcze śpi, bo to ostatnio zdarza się bardzo rzadko, więc nawet nie mam kiedy ogarnąć trochę tego mieszkania, szczególnie jego pokoiku. Ale dzisiaj się za to zabiorę i mam nadzieję, że wystarczy mi czasu, żeby przynajmniej wszystko obmyć i poukładać jego ubranka. Mam nadzieję. A jeżeli nie, to dokończę to jutro, także zaczynam.
Też muszę Wam powiedzieć, że teraz będę przekładała tą półkę. W tej półce tak naprawdę są tylko koce Milana i takie chustki i para bucików, tu jednych, tam jeszcze są drugie. I będę chciała to przełożyć tak, że z tej półki przejdzie wszystko tutaj, a to wszystko, co jest tu, przejdzie tutaj. A to dlatego, ponieważ Milan zaczyna powoli się wzbijać do góry i wydaje mi się, że lada dzień zacznie raczkować. Co za tym się wiąże, że na tej dolnej półce wszystkie lekarstwa, wszystkie kremy muszą zniknąć, żeby on mi czasem tego do buzi nie wziął. <laughs> A znając Milana, to może być to bardzo szybka akcja, więc zaraz się za to zabieram, czyszczę półeczki i przekładam. Kto się obudził? Dzień dobry. Dzień dobry. Właśnie wygląda to tak, jak mama próbuje zacząć sprzątać, a dziecko w tym czasie właśnie zdecydowało się, żeby się obudzić. Okej, pierwsza półka prezentuje się tak. Poukładałam tutaj troszeczkę. To są takie rzeczy, które my używamy na co dzień do pielęgnacji Milana po myciu albo po przemywaniu. Chusteczki, chusteczki mokre na zapas. Tutaj takie woreczki do śmietnika na pampersy, podkłady, moje tutaj wkładki laktacyjne, różne lekarstwa, no i oczywiście wkładki... Jezu, czemu ja zawsze zapominam, jak to się nazywa po polsku? Płatki do oczu. Tutaj w tym oto pięknym, zielonym kufereczku, czy takiej torebeczce są kosmetyki Milana, które jeszcze nie są otwarte, także to jest taki na zapas jakby. Ciekawostką jest to, że na apce Rossmanna przed porodem Milanka wyskoczyła właśnie taka mała torebeczka do odebrania jako prezent z Rossmanna i tam było bardzo dużo fajnych, przydatnych rzeczy, takie jak butelki, smoczki, jakieś próbki pampersów, co tam jeszcze było, różne kremy, właśnie wkładki laktacyjne, bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy, także bardzo fajna sprawa, a torbę zostawiłam.
I też było bardzo dużo potem kuponów do odebrania na pierwsze pampersy, także tak naprawdę jedynek i dwójek to ja w ogóle nie kupowałam, ponieważ <laughs> miałam z Rossmanna cały czas na apce. Fajna sprawa. No i teraz zabieram się za drugą półkę. Tutaj jeszcze zamknę na to zapięcie dla dzieci, żeby nie mógł tej półki otworzyć. A tu jest mój syn, który właśnie <laughs> dorwał się do torby z Guessa. Milan, mama próbuje tu sprzątać, kochanie. Nie? Okej. Dobra, działamy dalej. Okej, skończyłam. Szafeczka prezentuje się tak. Tutaj mamy ręczniki, chustę Milana, małe ręczniczki, koce, buciki. Górę jeszcze tylko muszę troszeczkę ogarnąć, ale to są takie rzeczy, które potrzebuję, czyli pampersy, mokre chusteczki, środek do dezynfekcji. Tutaj takie moje pierdoły, chrupki Milana. Tu wszystko ładnie wyczyszczone, pokój lśni. Muszę jeszcze uzupełnić tą ramę ze zdjęciami, ponieważ jest to rama na każdy miesiąc Milanka. Ale miałam wydrukować zdjęcia i wtedy w Rossmannie właśnie wyłączyli wszystkie te drukarki do zdjęć z powodu koronawirusa, więc jeszcze troszeczkę to poczeka. No ale jestem z siebie dumna, że dałam radę to <laughs> wszystko ogarnąć. Dzisiaj miałam tylko w planach to ogarnąć i wygląda ok. Wczoraj też myłam okno, sprzątałam, odkurzałam, też nie wiem, myłam podłogę wczoraj, także wszystko jest zrobione. Dzisiaj zostały wytarte kurze, więc jest ok. Oprócz tej marudy. No, także działamy. No i teraz wydaje mi się, że jeszcze chyba sobie pójdziemy na dwór, ponieważ wydaje mi się, że wcale jeszcze nie jest tak zimno, jak przypuszczałam, że będzie. Wydaje mi się, że jest w miarę ciepło. Słońce też nawet trochę świeci, więc Milan. Więc, o Boże, przepraszam, wybaczcie mój wygląd, ale no niestety matka pracująca tak ma. <laughs> Więc może zaraz jeszcze pójdziemy sobie na spacer, żeby Milan miał trochę świeżego powietrza. No, a jak nie, to i tak się jeszcze do Was odezwę i zobaczymy, co będziemy robić. Słuchajcie, ubraliśmy się jeszcze na sekund 5. Idziemy jeszcze na chwileczkę na dwór się przejść. <laughs> Synek już jest też szczęśliwy, bo się zanudzić można w tym domu, a szkoda siedzieć w domu, bo jest taka, nawet bym powiedziała, bardzo ładna pogoda, także zabiorę Was ze sobą, pokażę jeszcze kawałek nad wodą tutaj, gdzie mieszkamy, bo mieszkamy zaraz przy rzece, więc zabieram Was ze sobą.
Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy kolejny dzień. Nie nagrywałam wczoraj już więcej, ponieważ miałam z Milankiem po prostu cyrk. Nie wiem, co mu jest. Nie wiem, czy to jest po prostu jakaś kolejna faza wzrostu, czy nie wiem. <laughs> Nie wiem, co się dzieje, ale już po prostu nie miałam siły, nie miałam jak nagrywać, także chciałam się z tego miejsca z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki jeden krótki filmik i zobaczymy się na pewno już niedługo. Tak jak Wam mówiłam na filmiku, na pewno zabiorę Was na Glienicker Brücke. Tam się na pewno wybierzemy. Pokażę Wam też Park Sanssouci, ale na to wszystko przyjdzie jeszcze czas, ponieważ teraz poruszanie się w Potsdamie jest też jeszcze dość ciężkie. Też nie chciałabym za bardzo z Milankiem wychodzić na dłuższy czas, a jednak Park Sanssouci jest dość duży. <laughs> I tak samo do Glienicker Brücke trzeba kawałek iść. Także jak wszystko się polepszy, cała sytuacja się polepszy, to na pewno Was tam zabiorę. Także dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie lajka, subskrybujcie proszę mój kanał oraz skomentujcie filmik. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to bardzo Was proszę, zostawcie je w komentarzu, a ja chętnie na nie odpowiem. Dziękuję, że jesteście i że byliście teraz w dzisiejszym filmiku i do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia. Pa, pa!